Wracamy do Biblii ćwiczeń siłowych i dzisiaj na tapecie jest wyciskanie żołnierskie, czy tam military press, czy tam O H P, czy tam wyciskanie sztangi nad głowę. No wersji jest sporo, natomiast to dzisiaj nie jest ważne. Ważne jest, jak macie to robić i też chcę obalić wiele mitów. Pierwszym mitem, który często jest spotykany, to po co to robić, bo jeżeli robisz wiele ćwiczeń na barki, na przednią część barków, czy nawet wyciskanie leżąc, to nie musisz robić wyciskania stojąc. To nie jest prawda. Nie można tego ćwiczenia wrzucać tylko i wyłącznie, yy, yy, fokusować go w kwestii tutaj samego małego mięśnia albo części tego mięśnia, yy, regionu przedniego. To jest za mało. Jest to ćwiczenie przede wszystkim na całe ciało, oczywiście z dużą dominacją górnej strefy Twojego organizmu ciała. To ćwiczenie jest niezwykle wyjątkowe i jedne z najlepszych pod względem rozwoju Twojej motoryczności ciała, Twoich zdolności motorycznych. Zostaw łapkę w górę, liczę na półtora tysiąca i napisz w komentarzu, jakie ćwiczenie mam omówić. Tutaj siła przenosi się od stóp przez cały łańcuch po samą dłoń. I dzięki temu to ćwiczenie wzmacnia w sposób zdrowy Twój organizm, czyli ma wpływ i na siłę rdzenia, i na siłę nóg, ale i też góry ciała, pracy łopatki i to wszystko działa w jednym komponencie. Czyli to ćwiczenie też może się przełożyć bardzo dobrze na inne sporty, ale też na codzienność. Więc mówienie, że to jest tylko i wyłącznie na przednią część naramiennego, to jest za mało. I właśnie w kwestii też pracy mięśniowej, oprócz tego, że pracuje przednia część naramiennego i to właśnie jest za mało, pracuje też cały bark, ponieważ no, musimy duży ciężar ustabilizować. Nie może być tak, że tu jest ogromna dominacja od pozostałych. Oczywiście tu coś tam dominuje, ale pracuje i to, i to. Mało tego, pracuje i czworoboczny, i zębate, i rotatory, i klatka piersiowa, ta część obojczykowa, i cały rdzeń. Musisz utrzymać całą kontrolę motoryczną, yy, aby no, to ćwiczenie nie zrobiło ci krzywdę. A jak ci nie zrobi krzywdę, to jaką krzywdę zrobi ci codzienność, będąc dużo, dużo silniejszym, ponieważ robisz to ćwiczenie. No i wiadomo, pracuje też tutaj yy, triceps, tak? Triceps. Ale to ćwiczenie jest też świetne w kontekście oceny twojej sprawności, sprawności fizycznej i zdrowia i tutaj yy, lędźwi, jak i góry ciała. Bo aby to ćwiczenie wykonywać, to przede wszystkim musisz mieć mobilność. Gdzie? Tu, w zgięciu w ramieniu, w odwiedzeniu, czyli już zachowujemy równowagę mięśniową. Czym silniejszy masz wyciskanie leżąc, tym fajnie jakbyś miał ten ruch silny proporcjonalnie, ten ruch silny, ten ruch i ten ruch. Dla właśnie równowagi mięśniowej. Więc nie możesz iść tu w górę, a tu nie. Oprócz tego potrzebujesz też sporo mobilności tu w rotacji. Zobaczcie.
Aby dobrze ustawić się do pozycji wyjściowej, muszę mieć rotację tutaj w ramieniu. Co jeszcze muszę mieć? Wyprost odcinka piersiowego, czyli wzmacniam to, co zaniedbujecie przez długie siedzenie na krześle i garbieniu się wiecznym. Aby zacząć to oczywiście analizować, no trzeba ocenić siebie, czy jesteś predysponowany do wykonywania tego ćwiczenia, czy nie masz bólów barków. No jeżeli coś cię boli podczas wykonywania tego ćwiczenia, to trzeba zdiagnozować, tak? Natomiast czy masz odpowiednią ruchomość, mobilność do wykonywania tego ćwiczenia, już pokazuję. Takim prostym testem, gdzie możesz ocenić, czy nadajesz się do tego ćwiczenia, czy nie, jest test ścienny. On nie precyzuje przyczyny problemu, ale powie Ci jedno, no raczej mi to ćwiczenie nie będzie służyć. O co chodzi? Ustawiam się tyłem do ściany, czy tam szafy, tak jak u mnie, i oceniam, czy mam tutaj odpowiednią mobilność. Jeśli dotykasz, powiedzmy, tutaj y, ściany, czy tam szafy, no to jesteś w normie i w zupełności taki zakres Ci wystarczy. Tu chodzi o sto osiemdziesiąt stopni jako optimum. Natomiast jeśli masz gdzieś tutaj ręce i musisz mocno kompensować brzuchem, no to niestety nie nadajesz się do tego ćwiczenia. Oczywiście osoby z ogromną masą mięśniową będą miały tutaj ogromne problemy, żeby tutaj dojść. Zobaczcie, ja tu mam jakieś tam małe braki, ale te braki nie są na tyle duże, zobaczcie, żeby mi przeszkadzało to w wykonywaniu tego ćwiczenia. Natomiast wiele osób ma te problemy. No i trzeba zobaczyć, czy są one istotnie ważne. Jak wiecie, mam osteofit, więc u mnie, powiedzmy, ta pozycja wyjściowa nie będzie idealna, ponieważ mój łokieć się mocno nie zgina. Więc aby opisać Wam to ćwiczenie, wziąłem specjalnie kijek i będziemy tutaj bardziej bazować na mojej jednej ręce, ale to w zupełności wystarczy. Myślę, że Wam to nie zrobi problemu, a zrozumiecie, o co chodzi. A nie mam modela, aby Wam to zaprezentować. Musiałbym kogoś tutaj specjalnie organizować, a chciałem właśnie dzisiaj nagrać ten materiał. Tak, zaczynamy od pozycji wyjściowej. No wszystko zaczyna się od stóp. Jak ustawiamy stopy? I to nie jest jakoś tam specjalnie istotne jak w przysiadzie. Ważne, aby było stabilnie, więc nie za blisko, nie za szeroko, nie za szeroko, ponieważ no, będzie to wyglądać dość pokracznie. Wystarczy w zupełności taka pozycja, stopy delikatnie skierowane na zewnątrz. Następnie musimy oczywiście zabrać tutaj sztangę ze stojaków, najlepiej ze stojaków i odejść jak w przysiadzie. Ale nie chcę przechodzić do y, tych kwestii, chcę przejść y, dosłownie do pozycji wyjściowej. Jak łapiemy sztangę? Zobaczcie, tak samo jak w wyciskaniu leżąc, czyli nie tak, ponieważ no, nie będzie to efektywne, a też y, powiedzmy mm, niezbyt bezpieczne, no ale niektóre osoby tak muszą łapać, ponieważ nie mają <laughs> innej możliwości w wyniku braku mobilności. Najlepiej więc łapać to w taki sposób. O, tak w wyciskaniu leżąc, zobaczcie, tak.
Tu przechodzi tutaj nad łokciem i dzięki temu jest to stabilne i zobaczcie, od razu jest lepszy transfer siły. Tak, to na starcie. Następnie, błąd najczęstszy to ustawienie łokci w stosunku do sztangi. Najczęściej popełniacie taki błąd, że ten łokieć jest za bardzo cofnięty i wtedy jak wyciskacie, to kierunek siły będzie taki, czyli niekorzystny. Stąd pilnujcie to, ustawiajcie łokcie w taki sposób. Pod sztangą właściwie najlepiej delikatnie przed sztangę, wtedy mamy ten transfer siły lepszy, tor ruchu będzie dużo, dużo lepszy. Druga sprawa, z każdej strony tu powinien być łokieć, zobaczcie, powinien być ustawiony prostopadle do sztangi, tak? Ale też jak patrzymy z boku, też powinien być prostopadle do sztangi ustawiony. Mam nadzieję, że tak mam ustawione, ponieważ no, tej lewej ręki nie używam, więc ciężko mi to ocenić. Kolejna sprawa, jak wysoko powinniście tutaj kłaść sztangę? Najlepiej byłoby tutaj przy yy, obojczyku albo na obojczykach, tak? Tu mam teraz mikrofon, więc wam, więc wam nie pokażę. Najlepiej byłoby przy obojczyku, natomiast no, nie każdy tak może yy, zrobić z dwóch powodów. I masy mięśniowej, właściwie z trzech. Z masy mięśniowej, mobilności oraz proporcji ramienia do przedramienia. Więc jeśli możesz, to tutaj na obojczyk, jeśli nie możesz, to troszeczkę wyżej. Wszystko zależy właśnie od tych trzech, yy, powiedzmy, powodów, tak? I mając tę pozycję wyjściową w tym miejscu, tak? Łokieć tutaj lekko wysunięty, co musisz zrobić? Wyprost odcinka piersiowego. Wyobraź sobie, że chcesz tutaj zgiąć yy, piersiowy odcinek, ale nie skupiaj się na lędźwiach. Najważniejszy jest tutaj odcinek piersiowy. Dzięki temu już z automatu masz lepszą pozycję, aby tę sztangę nad głowę tutaj wybić. Zobaczcie, ja będę tutaj ustawiony, to od razu się walnę w brodę, a tak już mniej. No i mając już tę pozycję wyjściową, możemy przejść do ruchu. Cała sylwetka jest tutaj mocno napięta w wyniku ciężaru, który nakładasz. Masz pozycję neutralną kręgosłupa, łopatki są powiedzmy w swobodnej pozycji. Oczywiście nie tak, tylko przez wyprost odcinka piersiowego są w pozycji neutralnej. No i robisz wdech. Tak jak w siadzie, mocny wdech z przepony, drogą przeponową. Napełniasz cały brzuch i z tej pozycji musisz zrobić delikatny ruch bioder w przód, aby tutaj minąć o, czoło, tak? Czyli jak wepnę sobie delikatnie biodra do przodu, zobaczcie, nie tak jak kiedyś robili zawodnicy, ekstremalnie się wyginając, tylko delikatny W taki sposób, czyli nie uginam kolan, tylko po prostu robię taki, taki mostek, tak? Mostek, ale to nie jest wszystko na luzie, tylko to wszystko jest napięte, tak? Czyli jest to taka sprężyna, która wybija ten ciężar, zobaczcie, tak? I tu wypycham i dzięki temu robi się tutaj miejsce, aby tę sztangę przenieść pionowo, zobaczcie, pionowo. Jak tego nie zrobię, to ta sztanga musi iść troszeczkę bardziej po łuku. Ten ruch, jeśli jest zrobiony z napięciem, mięśniami, które rzeczywiście pracują, jest w pełni bezpieczny, pod warunkiem też, że nie jest to bardzo duży przeprost. Jesteśmy predysponowani do różnego rodzaju ruchów, tak? Jeżeli wszystko jest z umiarem i z głową i robione w sposób celowany, w sposób świadomy, wiem co robię i trzymam się pewnych zasad, wszystko będzie bezpieczne. Więc jeśli chcesz podejść do tego naprawdę siłowo i powiedzmy książkowo w kwestii dźwigania największych ciężarów, ten ruch lekki, taki sprężynujący powinien być. Nie na kolanach, bo jak będziesz tu, tu, tu zginał kolana, no to ten ruch będzie troszeczkę inny, a nawet w pewnym momencie zmieni się yy, powiedzmy sposób wykonania tego ćwiczenia albo wariacja tego ćwiczenia. Więc już po wypchnięciu tych lekko bioder, ta sztanga idzie ładnie, pionowo nad środkiem stopy, tak, idzie, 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 idzie. W tym momencie robisz mocne, z, bo już, bo już się ruch kończy i zaczynasz znowu prostować tą sylwetkę, biodra cofają się po tej sprężynie i kończysz bój tutaj nad tylną częścią głowy, szyi, nie tu, bo niektóre osoby mogą sobie tutaj krzywdę zrobić z barkami i nieraz takie coś widziałem. Ma być tutaj nad y, głową, tak, nad głową, nie tu, to też jest błąd, ma być tu, tak. No i masz pełny zakres, nie tutaj, nie puszczasz tutaj lędźwi. Twoim celem też jest poprawa kontroli motorycznej i siły kontroli motorycznej. Jeśli musisz wypychać lędźwie do przodu, to znaczy, że albo jesteś słaby, albo nie masz mobilności góry ciała, bo wtedy, no jeżeli tu mi brakuje, tak, tu chcę się wygiąć, wygiąć, to wtedy muszę, y, muszę puścić lędźwia, ponieważ nie mam mobilności w odcinku piersiowym, czy tam na przykład najszerszy przeszkadza Ci, y, aby te ręce dać nad głowę. I mając tę pozycję wyjściową stabilną, i tu są dwie szkoły. Niektórzy mówią, że te barki muszą być napięte. Ja uważam, że te barki powinny być na luzie, po prostu jak nas grawitacja tutaj ciągnie w dół, puścić. Sami sobie możecie ocenić, robiąc na przykład wykroki chodzone, że mając taką pozycję barków wyciągniętą do góry, dużo Krócej będziesz wykonywał to ćwiczenie, niż gdy to sobie swobodnie tutaj leży. No i mając już tę pozycję wyjściową, wracasz oczywiście do wyciskania i pamiętaj, nie pchaj łokcie na zewnątrz, tak jakby robić w wyciskaniu, opuszczaniu takie coś. No jest to yy, błąd, tak w wyciskaniu leżąc. Tylko pchasz łokcie tutaj przed sztangę, aby już nabrać prawidłową pozycję wyjściową. Jeśli materiał Wam się podobał, to łapka w górę, kod K F D, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii K F D, łapy nie ma.